Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak wykonać łyżeczkę, która jest inspirowana książką Sofia, dziewczyna z kościanego domu, której recenzję możecie znaleźć na moim kanale. Ta łyżeczka jest wykonana z kości, dlatego że w świecie tej książki wiele przedmiotów codziennego użytku jest właśnie z kości wykonanych. W samej książce mamy także informację o łyżeczce, którą dziewczynka używała każdego dnia. Także dlatego też zdecydowałam się, że właśnie łyżeczkę wykonam. Łyżeczka ta jest wykonana w całości z masy Premier, czyli masy, którą kupicie tylko w sklepie Iwankowym. Link do sklepu Iwankowego zostawiam Wam na dole w opisie. Ja o tej masie oddzielny film także zrobiłam. Jeśli chcielibyście go zobaczyć, to również Wam go zostawię na dole w opisie i w prawym górnym rogu tego filmu. Jeśli chodzi o tę masę, to ja ją wybrałam tutaj nie bez powodu, dlatego że po wyschnięciu jej kolor jest bardzo podobny do koloru kości słoniowej. Oczywiście tutaj jej kolor nie miał większego znaczenia, dlatego że później ja ją i tak będę malować. Natomiast jakoś przyjemniej mi się z niej tworzyło właśnie dlatego, że z tyłu głowy miałam to, że ona po wyschnięciu nie będzie biała, tylko ten kolor będzie zbliżony do koloru kości słoniowej. Jak widzieliście na początku filmu, ta łyżeczka ma elementy, które ją ozdabiają. W samej treści książki także mamy napisane, że artystka, czyli matka naszej Sofii, także używała czy to diamentów, czy innych kamieni, żeby kości ozdabiać. Także i ja pomyślałam, że będzie ciekawiej, jeśli ta łyżeczka będzie miała takie właśnie elementy. Jeśli chodzi o ten koralik, bardzo chciałam, żeby w tej łyżeczce był element drewniany. A ponieważ to jedyny drewniany koralik, który ja posiadam, to stwierdziłam, że idealnie się tutaj wpasuje. Miałam też pomysł, nie ukrywam, żeby ten koralik bardziej podrasować, podkolorować i zrobić go bardziej drewnianym. Ale z tego pomysłu zrezygnowałam, dlatego że on wiązałby się z dodatkową pracą i z dodatkowym montażem, a nieubłaganie zbliżała się premiera książki, a bardzo chciałam Wam tą łyżeczkę pokazać w mojej recenzji, co na szczęście mi się udało, bo jeśli oglądaliście moją recenzję, to tą łyżeczkę także Wam w niej pokazywałam. Jeśli chodzi natomiast o perełkę, to zamiast niej lepiej by tutaj wyglądał jakiś taki kryształek, który by imitował diament. Natomiast w momencie nagrywania nie miałam takiego kryształku, więc użyłam taką perełkę. Sam kształt łyżeczki też nie jest przypadkowy, dlatego że w samej treści książki mamy napisane, że łyżeczka, którą używała Sofia, była wykonana z paliczków, czyli z kości palców, jakby ktoś nie wiedział. Dlatego też i moja łyżeczka także jest wykonana z paliczków. Tworząc tą łyżeczkę, cały czas patrzyłam na zdjęcie kości paliczków i starałam się jak najlepiej odwzorować te kości w mojej łyżeczce.
Wszystkich kości tutaj nie dałam, fakt faktem, jednej kości brakuje, ale to dlatego, że nie chciałam, żeby ta łyżeczka była za duża. Zależało mi na tym, żeby ta łyżeczka była łyżeczką do herbaty, a nie łyżeczką stołową. Samo wygięcie tej łyżeczki także nie jest przypadkowe, dlatego że ono miało przypominać zginający się palec. Chociaż wiem, że w taki sposób, w jaki ja zgięłam tą łyżeczkę, nasze kości się nie zginają, natomiast to jest moja interpretacja. Ja chciałam jedynie podkreślić to, że jest to łyżeczka wykonana z palca i chciałam właśnie, żeby ta kość była w taki sposób zgięta, w jaki nasze palce się zginają. Pomyślałam sobie, że w taki sposób artystka, która je tworzy, czyli matka naszej dziewczynki, również by to mogła zrobić. Zapewne też zauważyliście, że ja w każdej z tych kości robię różne ornamenty i te wycięcia także nie są przypadkowe. Inspiracją do nich były same strony książki, które także są ozdobione różnymi ornamentami. Zapewne się zastanawiacie, jak długo tworzyłam tą łyżeczkę. Otóż tworzyłam ją przez 2 godziny i 44 minuty. A przynajmniej tyle materiału miałam do zmontowania, więc niedużo, to była w miarę szybka praca. Jak pewnie widzieliście, ja z tyłu zrobiłam piórko w miejscu, gdzie ta łyżeczka będzie się zginać. I to piórko także nie jest tutaj zrobione przypadkowo, dlatego że nasza bohaterka ma kruka i to jest właśnie pióro tego kruka. Myślę, że nasza artystka, matka dziewczynki, także by gdzieś umieściła elementy, które zna z otoczenia, które lubi, które jakoś wpływają na nią pozytywnie i dlatego myślę, że umieściłaby pióro swojego kruka na łyżeczce czy innych przedmiotach z kości, które zrobiła do własnego domu. Zresztą to nie jedyne pióro, które tutaj zrobiłam, bo kolejne piórka umieściłam na miseczce łyżki. Tylko że tym razem ja te piórka wyryłam, a nie zrobiłam je w formie 3D. Jeśli chodzi o kolor samej łyżeczki, to także nie wybrałam go przypadkowo. Początkowo się zastanawiałam, czy nie zostawić tego koloru, który ma masa i jedynie delikatnie pobrudzić tą łyżeczkę. Ale pozaglądałam, popatrzyłam na stare kości, na stare kości czaszki, na stare kości dłoni i zauważyłam, że niemal wszystkie mają ciemniejszy kolor, więc pomyślałam, że moja łyżeczka także musi mieć ciemniejszy kolor. Dodatkowo pomyślałam sobie, że skoro łyżeczki i sztućce, które normalnie się używa, które są metalowe, także z czasem ciemnieją, jest osad na nich, to i na łyżeczce z kości także taki osad będzie i ona także ściemnieje, zwłaszcza jeśli będzie regularnie używana. Dlatego też zmieniłam zdanie i tą łyżeczkę pomalowałam na kolor, który wcześniej widzieliście. Jeśli chodzi o długość tej łyżeczki, to ona ma 12 cm. Bardzo mi zależało na tym, żeby ona nie była bardzo długa i żeby faktycznie można było pomyśleć, że są to kości wzięte z człowieka, a nie z jakiegoś mutanta.
Wrócę jeszcze na chwilę do książki, z której czerpałam inspirację, czyli do Sofii, dziewczyny z kościanego domu. Łyżeczka nie jest przedmiotem, który zapewne sporo czytelników zapamięta, jednak mi bardzo mocno zapadła w pamięć, bo to jest dość nietypowe, przyznacie, żeby mieć łyżeczkę z kości, z której się normalnie w codziennym życiu korzysta. Innym przedmiotem, nad którym się zastanawiałam, by wykonać jako inspirację z tej książki, było łóżko Sofii, gdyż mamy tam mały wątek o nim. Jednak dość szybko z tego zrezygnowałam, ponieważ po nagraniu tego typu filmu nie miałabym co z takim łóżkiem zrobić. Ja po skończeniu pracy i po wrzuceniu jej na YouTubie, zrobieniu jej zdjęć, nie wyrzucam takiej pracy, tylko ją sobie zostawiam. I o ile łyżeczkę po nagraniu będę mogła wykorzystać, czy to do zrobienia różnych zdjęć sobie, czy na przykład jako tło do różnych miniaturek do innych filmów z YouTube'a, tak łóżko z kości nie miałabym za bardzo jak użyć, byłoby ono po prostu zbędne. A ja raczej staram się nie tworzyć rzeczy, które później są zbędne i które będą mi się dziś walać po mieszkaniu. To jest dla mnie marnowanie surowca, bo z takiego kawałka mogłam zrobić coś, co będzie mi się albo podobać, albo będzie przydatne, albo będę mogła to komuś podarować. Natomiast łóżko z kości raczej bym nie wykorzystała do żadnego filmu, dlatego też szybko z niego zrezygnowałam. Kolejnym przedmiotem, nad którym się zaczęłam zastanawiać, był wisiorek, który dziewczynka otrzymuje od mamy na swoje urodziny. Ten wisiorek dla osób, które przeczytały tę książkę, na pewno byłby bardziej rozpoznawalny niż ta łyżeczka, bo odgrywał większą rolę w całej historii. Natomiast ten wisiorek przedstawia wieżę katedralną. I ja powiem Wam, w tym momencie nie czuję się na siłach, żeby tworzyć tego typu budowlę. Poza tym to też nie jest taki zwykły wisiorek, to też nie jest taka zwykła wieża katedralna, ponieważ ma on pewną ukrytą funkcję, o której Wam tutaj mówić nie będę, więc też się zastanawiałam, czy byłoby to dobrym pomysłem, żeby zrobić ten wisiorek i zdradzić to, co on w sobie ukrywa. Bo nie będę ukrywać, że jeśli bym się go podjęła, to pewnie bym spróbowała zrobić to, co on ma w środku ukryte. I nie wiem, czy by mi to wyszło, prawdopodobnie nie, bo ja nigdy tego typu rzeczy nie robiłam. Tak sobie teraz myślę, że skoro wykonałam łyżeczkę, to może powinnam iść za ciosem i wykonać widelec czy też nóż. O ile widelec pewnie by mi się średnio przydał, tak nóż z kości zapewne byłby po pierwsze ciekawy do wykonania, a po drugie zapewne byłby przydatny, bo mogłabym go używać do różnych miniatur na YouTubie, czy też oczywiście na Instagramie. Także jeśli byście chcieli zobaczyć nóż wykonany z kości, to napiszcie mi o tym na dole w komentarzu. Wiem, że sporo osób czeka na klucze z serialu Locke and Key i one się będą pojawiać. Wiem, że z tym zwlekam, jest mi głupio, ale naprawdę nie miałam ostatnio ochoty ich tworzyć, a nie lubię tworzyć na siłę czegoś, dlatego też ich nie tworzyłam, ale wrócę do nich i one będą się pojawiać.
Wrócę jeszcze na chwilę do książki, czyli do Sofii, dziewczyny z kościanego domu. Pamiętam, jak dostałam zapowiedź z wydawnictwa literackiego i przeczytałam, że mama dziewczynki jest artystką, która rzeźbi z kości. I to zdanie sprawiło, że od razu chciałam wam ją przedstawić i sama także chciałam ją poznać. I bardzo czekałam, bardzo się niecierpliwiłam, kiedy ta książka w końcu do mnie trafi. I powiem wam, że pomimo tego, że już trochę czasu minęło, odkąd ją przeczytałam, to nadal mi się ona podoba, nadal myślę o tej fabule. Po cichu też liczę, że wyjdzie druga część Sofii, bo to świat, który jest bardzo ciekawy i ja chętnie dowiem się więcej o jej przygodach, o przedmiotach wykonanych z kości, także mam nadzieję, że autorka się na to zdecyduje. Wybaczcie, że tak skaczę z tematu na temat, ale jeszcze mi się coś przypomniało odnośnie filmów na kanale. Chodzi mi ostatnio po głowie film wspominkowy o niektórych moich pracach, zwłaszcza o jednorożcu, który był pracą bardzo przełomową na moim kanale i o której chętnie bym bardziej pogadała. Nie wiem natomiast, czy wy bylibyście zainteresowani tego typu filmem. Poza jednorożcem na pewno bym powiedziała też o innych pracach, natomiast ten jednorożec ostatnio ciągle chodzi mi po głowie. Dlatego się ostatnio zastanawiam, czy tego typu film nie nagrać. Być może go nagram, być może nie. Jeśli byście chcieli tego typu film, to napiszcie mi o tym w komentarzu. Niedługo też na kanale pojawi się film z figurką, która ma 7 lat. Nie jest to co prawda figurka wykonana z masy Fimo, ale z innej masy. Film z tej figurki mam już nagrany, jedynie muszę go zmontować, a montować go będę po tym, jak nagram słowa, które teraz słuchacie. Swoją drogą ciekawi mnie, czy zgadniecie, o jaką figurkę może mi chodzić. Jeśli wiecie, jeśli się domyślacie, to napiszcie mi o tym na dole w komentarzu. Będzie też film o nieco innej konwencji, troszkę inaczej nagrany, troszkę inaczej zmontowany, który będzie dotyczył figurki, którą wykonałam z masy Lador Premix, ale to pewnie jeszcze chwilkę mi zajmie, zanim go opublikuję. Także to tyle, jeśli chodzi o takie moje ciekawostki i o to, co się będzie działo w najbliższym czasie na YouTubie. Oczywiście pewnie będą też inne filmy, filmy z grami, pewnie jakieś recenzje, na pewno to też się pojawi. Jak wspomniałam na początku tego filmu, ja tę figurkę wykonałam z masy Premier. Powiem Wam, że już do tej masy się przyzwyczaiłam. To jest druga praca wykonana z tej masy. Pierwszą pracą, pierwszą taką figurką wykonaną z tej masy była guślarka, której tutorial także możecie znaleźć na moim kanale. Następnie zaczynam tworzyć kolejne piórka, które przyznaję nie wyszły do końca jak piórka, bardziej jak listki. Natomiast bardzo chciałam, żeby to były piórka. Mam nadzieję, że chociaż części z Was piórka one przypominają. To, co też mi się bardzo podoba w tej masie, to fakt, że po jej wyschnięciu wystarczy ją zwilżyć, aby ponownie móc bezproblemowo ją nacinać. Na dole robię dłuższe zagłębienia, kierując się ku górze robię je coraz krótsze. I w taki sposób robię kolejne piórka.
Gdy piórka są gotowe, ponownie zwilżam masę, tym razem u dołu i tworzę malutkie dziurki. Dlatego, że kości także je posiadają. Później biorę cieniutką kluseczkę i tworzę takiego zawijasa, którego przyklejam. Pomagam sobie, jak widzicie, pędzelkiem. I na razie ten element ponownie odstawiam. Wracam do rączki i ostatnią kość zaczynam z tyłu ozdabiać. Tym razem znowu sugerowałam się zdjęciami kości. Pomyślałam, że te zagłębienia być może artystka także by zostawiła, więc i ja postanowiłam je tutaj zostawić. Używam tutaj czasami narzędzia górkowego, a czasami pędzelka. Przyklejam kolejny kawałek i wtapiam go w masę. Cały czas patrzę na zdjęcie paliczka i to nim się tutaj inspiruję. I tak wygląda rączka łyżki, na razie ją odstawiam do wyschnięcia. Po wyschnięciu łączę oba elementy i patrzę, czy łyżeczka będzie stabilnie leżeć. Niestety nie będzie, dlatego muszę ją podpiłować. To samo robię z drugą częścią. Na szczęście tym razem się nie przechyla, jest stabilna, zatem pora na kolejny krok, czyli na popryskanie całej łyżeczki werniksem. To jest bardzo ważne, dlatego że ona ma mnóstwo ornamentów, które mogłyby się zdeformować, które mogłyby się zatrzeć, a dzięki temu, że ja ją spryskam werniksem, to te detale mi tutaj zostaną. I tak uzyskany kolor nakładam na łyżeczkę. Trochę za dużo zrobiłam tej farby, przyznaję, ale na pewno się nie zmarnuje i ją jeszcze jakoś wykorzystam. Po pomalowaniu łyżeczki znowu idę ją pryskać werniksem. Po wyschnięciu łyżeczki biorę znowu farbę od Art Creation, tym razem farbę o kolorze 409 i 227. Łączę obie farby i nakładam na łyżeczkę. Tym sposobem będę ją przybrudzać. Tutaj lepiej sprawdziłby się werniks matowy niż błyszczący, ale ja nadal nie kupiłam werniksu matowego i mam jedynie błyszczący. Przyciemniam zarówno od zewnątrz, jak i od wewnątrz detale łyżeczki. Do nakładania farby używam pociętej gąbeczki do naczyń. Następnie przyciemniam rączkę, tym razem używam już samej ciemniejszej farby. Staram się wejść w detale tej łyżeczki.
A następnie nadmiaru farby się pozbywam, tak żeby farba znalazła się jedynie w ornamentach, a nie w całej rączce. Ostatnie co robię, to łączę oba elementy ze sobą. Pewnie słyszycie mojego finciaka, który pod moimi nogami się bawi. A wracając do filmu, to tak wygląda gotowa łyżeczka. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. Jeśli Wam się on spodobał, to zostawcie mi łapkę w górę, to Was nic nie kosztuje, a mnie bardzo motywuje. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!